W celu zamontowania złączki używamy klucza imbusowego, dokręcamy śrubę dociskową, nie robimy żadnych otworów i mamy zamocowaną złączkę. Bardzo szybko, bardzo prosto. Dokładamy drugi odcinek rury do zamocowanej już złączki. W identyczny sposób dokręcamy i w ten sposób mamy zamocowane kolanko i już bezpieczną barierkę. Zły pomiar spawanej bariery powoduje to, że trzeba całość odwieźć już z powrotem do przerobienia. Złączki dają tą możliwość, że możemy dociąć odpowiednią długość rury lub jeżeli będzie za krótko cięta, wymienić na inną. Bardzo proste, dokręcenie, odkręcenie. To samo w przypadku uszkodzenia kawałka elementu. Nie wymieniamy całej bariery, wymieniamy tylko ten jeden element. Kolega teraz zaprezentuje, jak można to zamocować. W przypadku uszkodzonego elementu lub początkowego montażu zakładamy złączki na rurę, podamy w odpowiednie miejsce. Rura może być delikatnie przesuwana jeszcze w złączce, ma na ten zapas. Dokręcamy śrubą dociskową z jednej i drugiej strony i mamy bardzo trwałe połączenie. Kolega dokręca z drugiej strony. W bardzo sposób prosty mamy zrobioną barierę ochronną. Na złączkach nic nie trzeba spawać. Bariera jest bardzo wytrzymała, można nawet na niej stanąć, poskakać. Wszystko jest bardzo mocne, solidne. Porównywalnie nawet tak samo jak spawane bariery, a wygodniejsze w wymianie, montażu.